Najlepszego w nowym roku. Jaki nowy rok, taki cały rok. Więc będzie dobrze. Nie, panowie?
No.
Menele. Trzeba wjechać. Jeszcze trochę schodzić. O kurna. Panie. To nie są ćwiczenia. O, chyba się nie wejdzie. Kontynuujemy podróż. Przychodzi taki dzień w roku. Trzeba z bratem się napić. Grzańca wydymaj. Pozdrawiam.
I to jeszcze zanim zamkną mi trumnę. Jest coraz lepiej, tak na to patrzą w sumie. Robię dalej swoje, przy tym się nie gubię. Choć trochę chaos, to jest tak jak lubię.